Cześć wszystkim, ja jestem Kormyk, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Sniper Ghost Warrior dwa. To już było, więc, a przynajmniej jak dobrze pamiętam, to ten wstęp był. Tak więc jak tylko będzie opcja, to pominiemy to automatycznie. I przejdziemy sobie do rozgrywki. Mam nadzieję, że już jest wszystko ok z tym nieszczęsnym dźwiękiem, ale z tego co pamiętam, to jest, to jest ok. No i postarajmy się przejść ten nieszczęsny ostatni moment. Dobra, przesiedźmy tutaj w krzunach. <clears throat> Jest to oku. Nie mam kompletnie pomysłu, co dla was nagrywać, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Oczywiście kontynuuję prośbę i odzywajcie się w komentarzach lub w wiadomościach, co chcecie zobaczyć. A my lecimy dalej. Tylko momento. Dobra, możemy lecieć, bo nic, nic wcześniej nie widziałem. Praktycznie oślepiało mnie piękne słoneczko, które dzisiaj pojawiło się. Chyba nikt mnie nie widział, co? Mam nadzieję. Bo mordy darli. Dobra. Mam nadzieję, że wy widzicie to w odpowiedniej jasności. No, pojawia się indicator. O, ty dziadu. Pyk. Zgodnie z dźwiękiem Origina. Dobra, dobra. Może w sumie podwyższę troszkę jas- jasność. Dum, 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 dum. To nie widziałem. Dobra, zastosuj. Niech będzie. Okej, okej. Miejmy nadzieję, że tym razem się nie wyłączy gra podczas nagrania, bo dostanę po prostu szewskiej pasji. Tam dalej jest dość ciężki moment dla mnie, bo nie pamiętam ani nie wiem, co tam trzeba dalej robić, żeby pozostać w ukryciu. Tego bym sobie zdjął, ale w sumie on mi nie przeszkadza z tego, co pamiętam. Zastanawiam się, w sumie teraz wpadłem na pomysł, żeby zacząć nagrywać, na, nagrywać e, Splinter Cella Double Agent, ale kurczę. Jest to gra, którą dość dobrze pamiętam, więc raczej mnie niczym nie zaszkodzi, niczym nie zaskoczy.
You know how I feel. <laughs> Dobra. Tego nie było oczywiście. Gościa w środku jako przynęty. Dobra, to jest gość w środku. To był gość w środku. Dobra, teraz ich oczy skierowane są tutaj, ci zbiegają. Poczekajmy, poczekajmy. No idealną pułapką, ale przy którym pasie? A proszę, nie było tego wcześniej. Dobra, i zaczyna się jazda. Mogłem w sumie poczekać na, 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 na dalszy rozwój wydarzeń i zaatakować go tym granatem troszkę później. Tu jest gość, którego musimy się pozbyć. Tyle, że jak się, jak się do niego bezpiecznie dobrać, to nie wiem. Zróbmy to w ten sposób. Dobra, gitesik. <clears throat> Wbijamy na górę. Dobra, przyskradnijmy się. Icha! Znowu będziemy kogoś ukry-, o... osłaniać. Walking Dead straciło troszkę na popularności. Mało kto już chyba to ogląda. Zastanawiam się, czy warto jest to ciągnąć, skoro i tak bez potrzeby, ale kurczę, z drugiej strony porzucać kolejną serię trochę lipa, co? Dajcie mi jakieś wskazówki, co warto by było obejrzeć w moim wykonaniu i, i będzie dobrze. Tak jest. Holy fuck.
Okidoki. Wszystko jak na razie jest opanowane. Git, git, git. Kurczę, szkoda, że nie było kamery zabójstwa. A tym razem była. Dobra, dostał gdzieś tam w bok. Dobra, ci padają nawet zanim dostaną. <laughs> Dobra, dobra. Nie wiem, kogo chcą przeczekiwać. Za bardzo. Okidoki. Boom. Boom. I boom. Dobrze idzie jak na razie. Bez większych problemów. Raczej bezproblemowo w sumie. Dobra. No, akurat przeładowywać musiał. Co oni myślą, że mają ze mną szansę z takim profesjonalistą jak ja? No proszę. Bania bydlaku.
Elegancko. Jak na razie te zadania, które nam powierzają, są dość liniowe. Dzieje się mniej więcej to samo. O, coś nowego chyba. Jakieś auto. Okej, wszystko po cichu. Teraz czysta bania. Okej, to pewnie postać z, ze Snipera Ghost Warrior jeden. Nie mam pojęcia. O fuck. Mogli nie gadać, mógł strzelić i to by był pewnie koniec gry. Ile on amunicji musi przy sobie nosić? Czysto czy nie czysto? Czysto. Zaraz Diaz pewnie, znając życie, zostanie sam. Bum! Wiedziałem. No to pięknie.
No i dobra, robi się całkiem ciekawie. Misja skończona. Wszyscy muszą wrócić. <clears throat> Okej, to standardowa procedura, nie martwcie się. No i dobra, i zaczynajmy. O, łódkę podpierdzielił. Już myślałem, że będzie to drugi Far Cry, ale jednak nie. <clears throat> Nie zostanę. <laughs> Dobra, spójrzcie tylko, całkiem nieźle to wygląda. Ui, popływajmy sobie chwilę. Dobra, tym oto miłym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Więcej snajpera oczywiście już niedługo. A z wami się żegnam, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał i że te ciekawe krajobrazy i pora dnia, wreszcie ta pora dnia zachęci was do dalszej przygody wraz ze mną i ze snajperem. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Do usłyszenia w kolejnym już niebawem. Trzymajcie się i na razie.